No. Andrzej ma fajniejsze rzeczy niż u mnie. U mnie to badziewie sami na ilość lecę, a u niego są same fajne rzeczy. O, serwis to jest najlepsze. Serwis W S K Świdnik.
No.
I to oryginał prawdopodobnie.
No, to jest...
Tak, no fajnie.
Ale numer, ależ on tu ma, o. Wiadomo jak się nazywa. No piękny strych, piękny sufit, piękny sufit. Bajka.
No.
Piękny sufit, ale, ale Andrzej będzie miał teraz klientów, jak ja puszczę ten film.
Tu w już już miejsca nie ma, nie?
Tylko zapytam, czy pozwoli mi.
No. I co tam słychać?
Oleż.
Ja nic, ja walczę ze złomem, człowieku, kurde, siedziałem, posłuchaj, siedziałem do, prawie do wpół do pierwszej w domu, no i nikt nie dzwonił, nie?
Wywozisz?
A jak wyjechałem, od razu telefon normalnie, z gminy tam gdzieś tam złom zawiezie, nie wiem, byli przy tobie czy nie?
Ty nie.
A, nie, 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 nie tego, ciężarówką mieli przywieźć hydranty jakieś.
Nie wiem. Mhm.
No i to no i... Nie wiem już, to już takie męczące się robi, robi, rozumiesz, no.
No coś to, coś to, to, to nie drożeje, to to się A, podrożało.
Podrożało trochę. Podrożało troszeczkę, troszeczkę skoczyło do góry, rozumiesz, no i na złoty dziesięć tak oficjalnie. Oficjalnie już mówi, ale już, już to, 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 to.
Mhm.
Dlatego słyszałem, że i blacha troszeczkę podrożała, bo
Bo szczębiarkę uruchomili gdzieś tutaj w okolicy, nie? I, i tam trochę poszło, bo to gdzieś, czekaj, na Węgrowie czy gdzieś ogromna i duża szczębiarka taka, taka, że jakiś naprawdę potężna tam.
To złom szarpie, czy jak?
To znaczy, no, no po prostu drze na kawałki i paczkuje i, i, i tak i tak, tak, tak.
A, w ten sposób.
I no ja w Białymstoku jak tam wożę, to widziałem tą maszynę do, do puszek, rozumiesz, moje, nie? Puszczam na taśmę, na taśmę po prostu brud wyszczępuje od razu, wiesz, na taśmę oczywiście, nie? Magnesy zbierają te metalowe, składa w oddzielne miejsce. To trafia do, do, do prasy, wychodzi ci kostka taka złota.
Mm. Mhm.
Później pod, po, po, po kostkę, bo wyobraź sobie, że dopuszcza, ale po kostkę podjeżdża normalnie widlakiem, bo to wiesz, bo to jednak zbija tych, tych puszek.
A, na pewno.
A u mnie to wiesz, Sławek, jak jest? Zawożę do domu na przykład trzy tysiące. A na drugi dzień wieczorem, a już to tak, już część rzeczy, rozumiesz, żeby sobie. Mało tego. Nie wyjął tego wszystkiego, rozumiesz, tylko część rzeczy zawsze idzie do roboty. No, no wiesz, jak to idzie z tym no, no bokiem, no, to tak jakoś tam, nie wiem.
No. No, a tam ci tam, to tam tylko może widzieć tak.
Tak, tak. Ja teraz staram się, wiesz, siedzę na górze i już tam się nie wiem po prostu, ale to nie nie.
Tak, to
No.